Tutaj, na stole stoi, mają. No, dawaj, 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 dawaj. Poszło. <laughs> Janek, Janek, kurwa. Janek, położyłby się trochę poleżeć, co? Co? Dawaj, Janek, tam w te kartony się kładź. O, od razu lepiej, co Janek?
Do
Weź ty tam, kurwa, Jarek, sprawdzaj, czy on żyje.
Puls?
Sprawdzaj, czy pulsu, Janek.
Żyje. Dycha. No i weszło.
Jarek, która godzina?
Nie wiem, zaraz ci powiem, kurwa.
To ważne jest.
Pewnie za 10 albo za 15. Coś koło tego.
Janek, jak jest?
No weź to.
Janek, co widzisz?
Za 8.
Coś.
Światło.
Aniołów.
Światło widzę.
Co? Co widzisz, Janek? Co?
No i bo się widzisz, jak się rządzi?
Janek!
Bo to major jest.
Co widzisz? Krzysiu, dawaj wiadro, Janek będzie żygał.
Co?
Sram.
Dawaj wiadro, Janek będzie żygał.
Nie, nie będzie żygał.
A może i nie. A o, za klatkę się trzyma.
Przepraszam bardzo, ale ogólnie... Nie. Ja coś mówię.
A słucham.
No, jest wiadro. No.
Co chcesz na ten temat?
Bóg mnie.
Mówił wiadro, przyjdź, będzie żygał.
Pomożesz mi?
No to kurwa w chuja robisz?
Ja ci zapłacę.
Nie, no mówił, no to zapytaj się Jarka.
Bo teraz ty wiadrem jebnę, to będziesz wiedzieć.
Zaraz, kurwa, ja ciebie jebnę, zapytaj Jarka. Mówił, żeby się źle czuje, kurwa.
O! Kurwa, ja tam też.
Patrz, żeby ja ciebie nie jebnął. Marcinku.
O, ja patrzę, my musimy chyba porozmawiać, kurwa.
O! Kurwa, ja pierdolę, kurwa.
Kurwa.
Od chuja robić?
Bruce Lee.
Mówił, no nie rozumiesz? Patrz, o, teraz stał.
Ty albo ty siedzisz i nie kiłeś się jak Żyd na gównie, albo co?
Żyd na gównie.
Bo to Żyd na gównie taki tylko,
Głównie, o!
Na gównie?
kurwa. Waha się.
Pierdol się, kurwa, ty stary, kurwa, konfidencie.
Wiesz co? A ty, Janek, co ty robisz?
Niech odpocznie trochę. Nic nie zrobi.
Dobrze jest.
Właśnie. Trzeba szanować ludzi, którzy są zmęczeni życiem.
No.
A no!
To tak.
No, tak.
56.
Było zimno, kurwa, no stop rozpalałem w piecu. Węgiel jest, kurwa, a ty nie masz czasu, kurwa.
Słuchaj.
Nie ma ochoty, kurwa.
Mam do ciebie pytanie, Jarek.
No to wal.